Witajcie wszyscy odkrywcy internetu. Wiecie, czasami ma się wrażenie, że objechało się już cały świat zwierząt, zna się gwiazdy, kultowe stworzenia. Ale mogę wam zagwarantować, że istnieje równoległy wszechświat, świat form i adaptacji tak szalonych, że zastanawiamy się, czy natura nie ma swojego własnego poczucia humoru. Dziś zanurzymy się razem w tym fascynującym królestwie, świecie najbardziej unikalnych gadów naszej planety. Zapomnijcie o stereotypach nudnych jaszczurek i przerażających węży, bo przedstawię wam 10 gatunków, które nie tylko was zaskoczą, ale także uświadomią wam, jak bogate i pomysłowe jest życie na Ziemi. Przygotujcie się na niezwykłą podróż, gdzie dziwność styka się z cudownością w każdej łusce i każdym pełzaniu. Numer 10. Agama kołnierzasta. Wyobraźcie sobie na chwilę, spokojnie spacerujecie po suchych sawannach Australii. Słońce mocno praży i nagle dostrzegacie małą jaszczurkę, wyglądającą na nieco zagubioną. Nic ekscytującego, prawda? No cóż, poczekajcie na ciąg dalszy, bo jeśli ta jaszczurka poczuje się zagrożona, da wam przedstawienie, które na długo zapadnie wam w pamięć. Nagle rozkłada ogromny, pofałdowany kołnierz skórny wokół swojej szyi, podtrzymywany przez długie chrząstki. Ten kołnierz w jaskrawych kolorach od żółtego przez pomarańczowy do czerwonego może osiągnąć nawet 30 cm średnicy. To trochę tak, jakby nasza nieśmiała jaszczurka w mgnieniu oka zamieniła się w jakieś mitologiczne stworzenie. Ta spektakularna transformacja ma kilka celów. Przede wszystkim ma na celu zastraszenie drapieżnika, sprawienie, by zawahał się przed zaatakowaniem ofiary, która nagle wydaje się o wiele większa i niebezpieczniejsza. To profesjonalny blef, ale jeśli efekt zaskoczenia nie wystarczy, nasza agama kołnierzasta ma inną dobrze wyćwiczoną technikę. Staje na potężnych tylnych łapach i zaczyna biec z zadziwiającą prędkością, a kołnierz unosi się za nią jak peleryna superbohatera. To prawdziwy reptili sprinter. Można by prawie wyobrazić sobie sportowego komentatora wykrzykującego i rozkłada swój kołnierz, wzbija się w powietrze. To znaczy rozpoczyna swój sprint i znika za horyzontem. Jaka zwinność! Ta podwójna strategia, zastraszenie połączone z szybką ucieczką, czyni agamę kołnierzastą niezrównanym survivalowcem w jej często wrogim środowisku. Numer 9. Żółw Mata-Mata. Zmieńmy całkowicie atmosferę i zanurzmy się w spokojne i płytkie wody Ameryki Południowej, gdzie żyje stworzenie o co najmniej zaskakującym wyglądzie. Żółw Mata-Mata.
Kiedy spotkasz go po raz pierwszy, możesz się zastanawiać, czy nie jest przypadkiem przypadkowym zlepkiem martwych liści i kawałków kory. Jego guźdżysty pancerz, trójkątna głowa ozdobiona skórnymi frędzlami i długa szyja pokryta guzkami nadają mu niesamowicie tajemniczy wygląd. Jest prawdziwym mistrzem kamuflażu, zdolnym idealnie wtopić się w swoje środowisko wodne. Ale nie daj się zwieść jego nieruchomemu i spokojnemu wyglądowi, ponieważ mata-mata jest groźnym drapieżnikiem specjalizującym się w polowaniu z zasadzki. Jego wzrok nie jest jego mocną stroną, ale rozwinął inne, bardzo wyostrzone zmysły do wykrywania swoich ofiar, głównie ryb i małych bezkręgowców. Pozostaje nieruchomy na dnie wody, cierpliwie czekając, aż ofiara się zbliży. Dzięki receptorom sensorycznym umieszczonym na skórze wyczuwa wibracje i ruchy w wodzie. A kiedy nieostrożna ryba znajdzie się w zasięgu, mata-mata nagle otwiera swoją szeroką paszczę i tworzy silne zasysanie, połykając swoją zdobycz w całości w ułamku sekundy. To technika polowania godna biologicznego odkurzacza. Można by sobie prawie wyobrazić, jak mówi: chodźcie tu, małe rybki, mam bardzo komfortowe jacuzzi i bardzo gościnne usta. Jego cierpliwość i pomysłowość czynią go cichym i skutecznym drapieżnikiem w jego ekosystemie. Numer 8. Gekon liścioogonowy. Kontynuujmy naszą eksplorację mistrzów kamuflażu z jeszcze bardziej perfekcjonistycznym artystą, gekonem liściogonowym, którego można spotkać głównie na Madagaskarze. Ten mały gad jest prawdziwym iluzjonistą tropikalnego lasu. Jego skóra o teksturze i kolorze niewiarygodnie podobnych do kory drzew, porostów lub martwych liści pozwala mu wtopić się w otoczenie z zadziwiającą perfekcją. Ale clou programu to jego ogon, płaski i nieregularny, który do złudzenia imituje uschnięty liść, często z ząbkowanymi brzegami i widocznymi żyłkami. To prawdziwe dzieło sztuki natury. A żeby udoskonalić iluzję, gekon liścioogonowy może również spłaszczyć swoje ciało przy powierzchni, zmniejszając w ten sposób swój cień i stając się praktycznie niewidoczny, nawet z odległości kilku centymetrów. Wyobraź sobie, szukasz gekona i znajdujesz tylko nieruchomy liść, dopóki nie mrugnie. A propos oczu, są duże i bez powiek. Aby utrzymać je w czystości i wilgoci, gekon regularnie liże je swoim długim językiem. To nieco dziwne zachowanie, ale niezbędne dla zwierzęcia, które musi stale zachować czujność wobec drapieżników. Jego palce są również niezwykłe, wyposażone w przylgi, które pozwalają mu wspinać się po gładkich i pionowych powierzchniach z zadziwiającą zwinnością. Gekon liścioogonowy jest żywym dowodem na to, że natura jest niezrównaną czarodziejką, zdolną tworzyć iluzje godne największych prestidigitatorów. Numer 7. Legwan morski. Kierunek wyspy Galapagos, unikalny archipelag, gdzie ewolucja zdaje się bawić w tworzenie niezwykłych stworzeń, w tym legwana morskiego.
Jest to jedyna jaszczurka na świecie, która zapuściła się do oceanu w poszukiwaniu pożywienia. Wyobraź sobie lądowego gada, który zamienia się w zwinnego pływaka i doświadczonego nurka. Z jego ciemną i szorstką skórą, ostrymi pazurami i potężnym, bocznie spłaszczonym ogonem, legwan morski jest doskonale przystosowany do życia morskiego. Żywi się głównie algami, które skubie z zanurzonych skał. Aby oprzeć się czasami silnym prądom, mocno przyczepia się do skał swoimi długimi pazurami. A pod wodą pływa z zaskakującą elegancją, falując ciałem i ogonem jak mały krokodyl. Jego nozdrza są również przystosowane do zanurzania, co pozwala mu wstrzymywać oddech na długie okresy czasu. Po swoich podwodnych posiłkach często można go zobaczyć w dużych grupach wygrzewających się na czarnych wulkanicznych skałach, absorbujących ciepło słońca, aby regulować temperaturę ciała po zimnych wodach oceanu. Karol Darwin podczas swojej słynnej podróży nie był szczególnie zachwycony jego wyglądem, nazywając go ohydnym. Jednak ta unikalna adaptacja do wrogiego środowiska morskiego czyni go fascynującym stworzeniem i świadectwem potęgi doboru naturalnego. Legwan morski jest prawdziwym surferem alg, amfibijnym atletą, który podbił terytorium, gdzie niewiele innych gadów ośmiela się zapuścić. Numer 6. Beznoga jaszczurka kalifornijska. Kierunek Kalifornia, aby poznać utalentowanego małego oszusta. Beznogą jaszczurkę kalifornijską. Jej wydłużone, gładkie i cylindryczne ciało. Sposób, w jaki się wije, aby się poruszać. Wszystko w niej przypomina węża. Ale nie daj się zwieść pozorom. W przeciwieństwie do węży ta jaszczurka posiada ruchome powieki, co pozwala jej mrugać. To ważna wskazówka, aby je odróżnić. Ponadto w razie niebezpieczeństwa ma asa w rękawie. Może odrzucić swój ogon, który nadal się wije, aby odwrócić uwagę drapieżnika, podczas gdy ona ucieka. To klasyczna technika obronna u wielu jaszczurek, ale nie występuje u węży. Beznoga jaszczurka kalifornijska żyje głównie w piaszczystych glebach, ściółce liściowej i na łąkach, gdzie z łatwością wślizguje się w poszukiwaniu małych owadów, larw i innych bezkręgowców. Brak nóg jest adaptacją do tego półpodziemnego trybu życia, pozwalającą jej łatwiej poruszać się w ograniczonych przestrzeniach. Na świecie istnieje kilka gatunków beznogich jaszczurek, ale kalifornijska jest szczególnie udanym przykładem mimikry węża. Udowadnia, że ewolucja może podążać zaskakującymi ścieżkami, aby odpowiedzieć na wyzwania środowiska. Numer 5. Afrykańska żmija krzaczasta. Zapuśćmy się teraz w gęste i wilgotne lasy środkowej i zachodniej Afryki, aby spotkać stworzenie o oszałamiającym pięknie, ale które lepiej podziwiać z daleka.
Afrykańską żmiję krzaczastą. Jej ciało pokryte jest silnie kilowanymi łuskami, które nadają jej nastroszony i niemal rzeźbiarski wygląd. Kolory różnią się w zależności od gatunku i osobnika, od szmaragdowej zieleni po jaskrawo-żółty, przechodząc przez bardziej brązowawe odcienie, często ozdobione złożonymi wzorami. To prawdziwy klejnot natury, ale za tym wspaniałym wyglądem kryje się silny jad, zdolny do wywołania poważnych problemów zdrowotnych, a nawet śmierci u człowieka. Te żmije są głównie nadrzewne, spędzając większość czasu na drzewach i krzewach, gdzie ich kamuflaż utrudnia ich wykrycie. Polują głównie w nocy, żywiąc się małymi ssakami, ptakami, żabami i innymi małymi zwierzętami, które chwytają dzięki swojemu szybkiemu i jadowitemu ukąszeniu. Ich zdolność do wtapiania się w roślinność czyni je budzącymi grozę drapieżnikami z zasadzki. Istnieje kilka gatunków afrykańskich żmij krzaczastych, każdy o własnych kolorach i wzorach, ale wszystkie charakteryzują się tym unikalnym wyglądem i silnym jadem. Przypominają one, że piękno w naturze może czasami być synonimem niebezpieczeństwa i że ważne jest, aby szanować dziką przyrodę i nie zbliżać się zbyt blisko do tych fascynujących, ale potencjalnie śmiertelnych stworzeń. Numer 4. Gekon Tokaj. Wyruszmy do Azji Południowo-Wschodniej, gdzie nocą można usłyszeć potężny i charakterystyczny krzyk Tokej, Tokej. To wołanie gekona Tokaj gada o wyrazistej osobowości i niezwykłym wyglądzie. Jego skóra jest niebieskawo-szara, usiana jaskrawo-pomarańczowymi plamami i białymi kropkami, co czyni go łatwo rozpoznawalnym. Ale poza swoimi kolorami gekon Tokaj jest przede wszystkim znany ze swoich wyjątkowych zdolności przyczepności. Jego palce u rąk i nóg są wyposażone w miliony maleńkich włosków zwanych lamelami, które pozwalają mu przyczepiać się do każdej powierzchni, nawet gładkiej i pionowej, przecząc grawitacji z zadziwiającą łatwością. Często widzi się go wspinającego się po ścianach, sufitach, a nawet szybach. To prawdziwy reptili akrobata. Gekon Tokaj jest głównie nocny i żywi się owadami i innymi małymi bezkręgowcami. Jego krzyk, od którego wzięła się jego nazwa, służy do komunikacji między osobnikami, zwłaszcza do oznaczania terytorium i przyciągania partnerów. I jak wiele innych gekonów ma zdolność do autotomii, to znaczy może odrzucić swój ogon w razie zagrożenia. Odrzucony ogon nadal się porusza, odwracając uwagę drapieżnika, podczas gdy gekon ucieka. To skuteczna strategia przetrwania. Gekon Tokaj to wytrzymały i głośny gad, często spotykany w ludzkich domostwach w Azji, gdzie bywa uważany za przynoszący szczęście talizman. Numer 3. Gawial gangesowy.
Podróżujmy teraz do głębokich rzek i mulistych wód subkontynentu indyjskiego, aby spotkać krokodyla o unikalnym profilu – gawiala gangesowego. Jego długi, wąski i cylindryczny pysk, obrzeżony licznymi, drobnymi i spiczastymi zębami, natychmiast odróżnia go od wszystkich innych krokodyli i aligatorów. Ta tak szczególna morfologia jest idealnym przystosowaniem do jego diety, składającej się niemal wyłącznie z ryb. Jego długi pysk pozwala mu chwytać zdobycz z chirurgiczną precyzją w często mętnych wodach jego siedliska. Dorosłe samce wykształcają na końcu pyska chrząstkowaty wyrostek zwany ghara, który przypomina gliniany garnek i prawdopodobnie służy do wzmacniania dźwięków podczas godów. W przeciwieństwie do swoich bardziej masywnych i lądowych kuzynów, gawial znacznie mniej pewnie czuje się na lądzie. Spędza większość swojego życia w wodzie, jedynie okazjonalnie wygrzewając się na piaszczystych brzegach, aby regulować temperaturę ciała. Niestety jest to gatunek krytycznie zagrożony wyginięciem, głównie z powodu niszczenia jego siedlisk, zanieczyszczenia rzek i rybołówstwa. Jego elegancka sylwetka i unikalne przystosowanie do diety rybożernej czynią go cennym i wrażliwym członkiem jego ekosystemu. Wysiłki na rzecz ochrony są niezbędne, aby zapewnić przetrwanie tego fascynującego krokodyla. Numer 2. Australijski żółw wężoszyi. Wracamy do Australii, aby odkryć żółwia o zaskakującym wyglądzie. Australijskiego żółwia wężoszyjego, którego można znaleźć w słodkowodnych zbiornikach wschodniej i południowej części kontynentu. Jego najbardziej charakterystyczną cechą jest oczywiście jego wyjątkowo długa i cienka szyja, która może osiągnąć niemal długość jego owalnego i spłaszczonego karapaksu. Ta wyjątkowa adaptacja pozwala mu łatwiej dotrzeć do swoich ofiar, takich jak ryby, owady wodne, kijanki i małe skorupiaki, zaskakując je szybkim wyciągnięciem szyi. Może również używać swojej długiej szyi do ukrywania się w ciasnych przestrzeniach lub kamuflażu wśród roślinności wodnej. Kiedy czuje się zagrożony, chowa głowę z boku, a nie bezpośrednio do pancerza, składając swoją długą szyję pod krawędź karapaksu. Te żółwie są głównie wodne, spędzając większość czasu w wodzie, chociaż mogą wychodzić na ląd, aby się rozmnażać lub szukać nowych siedlisk. W Australii istnieje kilka gatunków żółwi wężoszyich, każdy z odmianami długości szyi i ekologii. Ich dziwaczny wygląd i unikalne przystosowanie do wodnego trybu życia czynią je fascynującymi stworzeniami do obserwacji. Numer 1. Wąż latający. Chrysopelea. Aby zakończyć naszą eksplorację najbardziej unikalnych gadów, poznajmy węża o sugestywnej nazwie i intrygującym wyglądzie. Węża latającego, którego można znaleźć w wilgotnych lasach Azji Południowo-Wschodniej.
Jego ciało pokryte jest silnie kilowanymi łuskami, które tworzą podłużne grzebienie na jego grzbiecie, nadając mu szorstki i niemal łuskowaty wygląd, przypominający smoki z legend. Jego głowa jest również kanciasta, co wzmacnia to wrażenie mitycznego stworzenia. Jednak za tym onieśmielającym wyglądem kryje się nieśmiały i niejadowity wąż, który żywi się głównie małymi płazami i rybami. Jego najbardziej zaskakującą cechą jest reakcja na niebezpieczeństwo. Zamiast szybko uciekać lub próbować ugryźć, wąż latający całkowicie sztywnieje, stając się tak sztywny jak deska. Może pozostać nieruchomy w tej pozycji przez pewien czas, prawdopodobnie aby odstraszyć drapieżniki, udając martwego lub utrudniając jego manipulację. To zaskakująca i skuteczna strategia obronna. Wąż latający jest fascynującym przykładem tego, jak wygląd może czasami mylić w świecie zwierząt. Jego wygląd legendarnego stworzenia kontrastuje z jego raczej nieszkodliwym zachowaniem, czyniąc go gadem zarówno tajemniczym, jak i ujmującym. Numer 11. Temat od subskrybentów. No cóż, tu mamy do czynienia z czymś, powiedzmy, szczególnym. Pies z głową krokodyla. Ale co to za stworzenie? Jakby wyjęte prosto z koszmaru, a może z jakiegoś zwariowanego filmu science fiction. Wygląda na to, że ktoś wpadł na bardzo oryginalny pomysł na nieprawdopodobne, jeśli nie niemożliwe, skrzyżowanie naszych wiernych psich towarzyszy i budzących grozę drapieżników wodnych. Czy to wynik tajnej manipulacji genetycznej? Nowy typ ultrarealistycznego zwierzęcego robota? A może po prostu bardzo dobrze zrobiony fotomontaż, który nas dobrze rozśmiesza, a może trochę przeraża? Jedno jest pewne, ten obraz nie pozostawia nikogo obojętnym. Wyobraź sobie spacer w parku z tym czymś. Inni właściciele psów na pewno by się skrzywili. I z pewnością byłoby mnóstwo pytających, a nawet panicznych spojrzeń. Jedno jest pewne, z takim pieskiem włamywacze zastanowiliby się dwa razy, zanim zbliżyliby się do twojego ogrodu. Jak myślisz, jaka historia kryje się za tym krokodylopsem? Zostaw swoje najśmielsze teorie w komentarzach. I to już koniec, moi drodzy niedzielni odkrywcy. Nasza podróż w serce fascynującego świata unikalnych gadów dobiegła końca, ale mam nadzieję, że rozbudziła w was nienasycone pragnienie poznawania cudów natury. Spotkaliśmy mistrzów kamuflażu, amfibijnych atletów, łuskowatych iluzjonistów, a nawet węża, który udaje posąg. Te niezwykłe stworzenia przypominają nam, jak cennym skarbem jest bioróżnorodność naszej planety i jak ważna jest jej ochrona. Nie wahajcie się dzielić w komentarzach, który gad zrobił na was największe wrażenie i czy mieliście już okazję obserwować niektóre z nich w ich naturalnym środowisku. Jeśli podobało wam się to zanurzenie w świat gadów, nie zapomnijcie polubić tego filmu, zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić naszych kolejnych eksploracji skarbów żywego świata i aktywować dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia o naszych nowych publikacjach. Do zobaczenia wkrótce w kolejnych ekscytujących przygodach. Uważajcie na siebie i do szybkiego zobaczenia.